Cześć, Wafel, pokażę wam dzisiaj, jak w najprostszy sposób zdobyć magnetyt potrzebny m.in. do zbudowania Snowfoxa. Więc jesteśmy, no, na lądzie po prostu, na tym miejscu lądowym, tak gdzie jest wszystko ze Snowfoxem i tak dalej. I nie lecimy w stronę mostu, tylko w ścieżkę poboczną. O, tutaj, tylko zrobię jeszcze dzień, żeby było wszystko widać ładnie. No i nie trzeba szukać daleko, dotarliśmy już tutaj. To jest Robotics. Miejsce, w którym pracowała siostra naszej bohaterki, nie pamiętam jak miała na imię, sorry. Znaczy tamta siostra była sama, my to nie pamiętam. No i tutaj mamy takie ciekawe miejsce. Mamy to pikające dziadostwo i pingwinka. Musimy go przeskanować. Wtedy dostaniemy schemat do pingwina i do pilota do pingwina. Także tutaj weźmy sobie pingwina tu, to tu. I czemu interesuje nas to miejsce i pingwin? Bo w tamtych miejscach jest dużo magnetytu, to już tam zbierałem, ale był update, więc jest znowu tam wszystko. Niestety musicie... Jakie tam warunki pogodowe złe. Nic nie jest złe. Narzekacie. I tu mamy magnetyt. On ma tylko 4 miejsca w inwentory, więc będzie trzeba się wracać. No i trochę tutaj można znaleźć tego. Tak z 5 i trochę kwarcu. Jest kilka takich miejsc właśnie. Naszukujcie, wyszukujcie właśnie pikania. Ale jeszcze gdzieś była mapa. To już zaraz wam pokażę, gdzie jest mapa. Możesz tutaj otworzyć jego schowek, zebrać sobie na luzie te jego rzeczy, potem spakować go. No i wszystko pięknie, ładnie, a ty nie pikaj, dziadu głupi. Dobra, teraz lecimy tam do środka, do Robotics. O dziwo, Snowfox już nie ma tendencji do zatrzymywania się w miejscu. Nie mam pojęcia, jak robiłem o nim poradnik, to strasznie się zatrzymywał. Co chwilę stawał w miejscu i nie chciał ruszać, a teraz normalnie tu przyjechał. Bez żadnych problemów. Tu mamy Centrum Robotyki. To jest przetłumaczone nawet! No i jak już tu jesteśmy, to idziemy chyba tutaj w lewo, coś takiego. Gdzieś to jest. O, i tu jest nawet kolejny fragment pingwina, jakby ktoś chciał, ale tylko jeden potrzeba. Także na luzie. Spokojnie, o, PDA, który już miałem, bo nie mogę go podnieść. Mapa jest tutaj, możecie ją przeskanować. I tu macie pingwinki. Czekajcie, ja wam to... Dziennik osobisty to jest chyba? Nie. Przetrwanie, technologia, badania, dzienniki, mapy. Glacial Basin Map. Także tutaj to jest most. I tutaj byliśmy, tu jest jaskinia. Tuż po wyjściu z jaskini jest to.
Jest miejsce z pingwinem, tu jest Firobot. A tutaj właśnie byliśmy. To jest nasze miejsce, w którym właśnie byliśmy. Możemy sobie pójść gdzieś tutaj obok, przepłynąć pod wodą i wyjść tędy. Możemy przejść drugą stroną. Tędy chyba nie można przejść. Tutaj trzeba wchodzić po drabinie, więc tutaj Snowfoxem nie przejdziecie. Trzeba przejść tędy, tutaj. I tutaj już nie musicie przepływać, możecie sobie tutaj spokojnie przejść. Tutaj jest... Jakby spoiler, to jest lekarstwo. Jak dowiecie się, po co ono jest, ok? Niedaleko jest drugie, tutaj jest jeszcze kolejne. Macie ogólnie 4 takie miejsca, więc magnetytu macie naprawdę do końca życia praktycznie. I tutaj jeszcze taka ciekawostka, macie taką ciekawą jaskinię. Jeżeli nie wiecie, jak popchnąć fabułę do przodu, to idźcie tam. Przy takiej antenie, w takim lesie, o. Jeszcze magnetyt jest bardzo głęboko w... Łatwo dostępny, ale bardzo głęboko w jaskiniach. Jak to było? No tych kryształowych jaskiniach, tych z fioletowymi kryształami, tymi takimi dużymi, co tam Shadow Lewiatany. Po prostu Crystal Caves i tyle, tak się nazywało chyba. Aczkolwiek to jest jakieś 1000 metrów pod wodą, więc trochę słabo. I nie pamiętam, czy nie trzeba w ogóle magnetytu do tych największych modułów głębokościowych. Nie. Dobra, to luźno. Czemu się tak trzęsie? Co jest? O tym mówiłem, on się po prostu zatrzymuje. On po prostu sobie staje w miejscu, nawet jak nic nie walnę. Jednak znowu się zepsuł. A jakbym walnął, to by się nie zatrzymał i leciał dalej. To nie jest dlatego, że tam są jakieś, nie wiem, hitbox czy coś takiego. On się po prostu jakoś psuje. Także tak, to jest najprostszy sposób na znalezienie tego. Wyspa jest gdzie? Jest na Southwest. Od bazy. Znaczy od kapsuły ratunkowej, nie? No was tu poprowadzi w końcu fabuła, będziecie tutaj mieli jakieś artefakty i tak dalej. I są to złe warunki pogodowe i słyszę, że coś uderza w ziemię, jakby grad to był? Ale nic mi się nie dzieje tak właściwie. Dziwne, że wypuścili pełną wersję gry, ale zepsuli przy tym Snowfoxa i nadal nie zrobili nic z tym... No z tą pogodą. Nic. O, zorza polarna! Jakie to jest ładne. Także już nie będę was tu trzymał, już wszystko wiecie. Możecie sobie też obczaić inny poradnik dotyczący Snowfoxa, Seatrucka na przykład i początków, no i jeszcze inne będą. Także na dzisiaj to było na tyle, do zobaczenia i siemka.